Dzień dobry kochani, witam w gustownym gotowaniu. Dzisiaj chciałbym Wam dać pomysł na szybki obiad z frytkownicy beztłuszczowej. Ziemniaczki opiekane z udkiem kurczaka. Zapraszam do gotowania. Nasze ziemniaczki kroimy mniej więcej na centymetrowe paski. Po czym kroimy je na pół i wrzucamy do naszej frytkownicy. I tak robimy z wszystkimi ziemniakami. Udko już doprawiłem prędzej solą, papryką, majerankiem, odrobiną pieprzu i czosnkiem. Nasze ziemniaczki mamy już pokrojone. Włączamy teraz frytkownicę na dwieście stopni dziesięć minut. Po upływie dziesięciu minut wyciągamy nasze ziemniaczki. Solimy. Odrobina pieprzu. Wszystko ładnie mieszamy. Trochę soli. I dodajemy nasze udko kurczaka. Nasze ziemniaczki spryskujemy jeszcze olejem. Delikatnie, nie za dużo. I tak wsadzamy na dwadzieścia dwie minuty na dwieście stopni. I tak prezentują się nasze ziemniaczki z kurczakiem. Za chwilę widzimy się na degustacji. Spróbujmy naszych ziemniaczków. Bardzo dobre. A zobaczmy, jak nasz kurczak wygląda.
Przepiękny. Bardzo smaczny kurczak. Mam nadzieję, że Państwu podobał się mój odcinek. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału i łapki w górę. Do zobaczenia niebawem.